Jest w sercu ojczyzny miasteczko nieduże, leżące wśród lasów, wśród jezior i pól. Tu, kiedy cię zmęczą życiowe podróże, oczekuje ciebie cień drzewa i stół, cień drzewa i stół, cień drzewa i stół. Uśmiech tu znajdziesz na każdej ulicy, w każdym domu czeka gościnności próg. Serc i bram otwartych nikt tutaj nie zliczy, przejdziesz przez nie krokiem w takt kujawskich nut, w takt kujawskich nut, w takt kujawskich nut. Kowal najmilszy, nasz ogród zielony, dom rodzinny kryty strzechą białych chmur. Kowal kolebką królewskiej korony, która kruche drewno przemieniła w mur, przemieniła W mur. Wieczorem Kazimierz na schodach kościoła spocznie cieniem króla, co wspomnienie śni. I czuje się wielki, ta wielkość przywoła cień drugi jaśniejszy świętej Urszuli, świętej Urszuli, świętej Urszuli. Kowal najmilszy, nasz ogród zielony, dom rodzinny kryty strzechą białych chmur. Kowal kolebką królewskiej korony, która kruche drewno przemieniła w mur, przemieniła w mur. Kowalacy z miasta jedynego w świecie, pamiętajcie słowa, nućcie piosnkę tą. Ona wam przypomni myśl, co piersi gniecie, że żyć można wszędzie, umieraj gdzie dom, umieraj gdzie dom, umieraj gdzie dom. Kowal najmilszy, nasz ogród zielony, dom rodzinny kryty strzechą białych chmur. Kowal kolebką królewskiej korony, która kruche drewno przemieniła w mur, przemieniła w mur. Kowal najmilszy, nasz ogród zielony, dom rodzinny kryty strzechą białych chmur. Kowal kolebką królewskiej korony, która kruche drewno przemieniła w mur, przemieniła w mur.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami.
Jesteśmy w tym czcigodnym miejscu, ważnym dla każdego Polaka, w katedrze na Wawelu. W miejscu, gdzie od tysiąca lat oddaje się cześć Bogu w tej świątyni. W miejscu, gdzie nasi królowie, władcy, wodzowie, wieszczowie narodowi przebywają razem z nami. Naznaczyli tą świątynię swoją obecnością, ale także historią swojego życia, pełną bogactwa dla chwały tego miejsca i dla chwały naszej Ojczyzny. W imieniu gospodarza tej świątyni, księdza kardynała Stanisława Dziwisza, metropolity krakowskiego, w imieniu głównego celebransa, księdza biskupa profesora Tadeusza Pieronka i tych, którzy tutaj pracują, księży kanoników kapituły metropolitarnej, bardzo serdecznie witam Was, wszystkich, którzy jesteście związani z Kazimierzem Wielkim. Jesteście związani przez miejsce urodzenia, ale także przez fakt, że wasze miasta, społeczności, wspólnoty mają tak zacnego patrona, naszego króla. Witam więc bardzo serdecznie księdza proboszcza, kanonika doktora Głowackiego, proboszcza parafii w Kowalu. Witam bardzo serdecznie pana burmistrza Eugeniusza Gołębiewskiego, także burmistrza zaprzyjaźnionych miast noszących patronat Kazimierza Wielkiego. Witam przedstawicieli szkół, władz samorządowych oraz Stowarzyszenia Miast Króla Kazimierza Wielkiego i Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Króla Kazimierza Wielkiego w Kowalu. Cieszę się z obecnością parlamentarzystów z województwa kujawsko-pomorskiego, małopolskiego i łódzkiego. Delegacje z jedenastu miast członków Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Miast Króla Kazimierza Wielkiego, dowództwa Pierwszej Logistycznej Brygady Wojska Polskiego imieniem Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy i delegacji z pocztami sztandarowymi szkół noszących imię Kazimierza Wielkiego.
Przybywacie dzisiaj w to miejsce historyczne, a zarazem religijne miejsce, by wznieść do Boga modlitwę wdzięczności za naszych władców, a szczególnie króla Kazimierza Wielkiego, by dziękować Bogu za waszą społeczność, która wydała wybitnych ludzi, także i tutaj spoczywającego biskupa Tylickiego. Cieszymy się obecnością szczególnie waszej młodzieży, dzieci. Niech z tej atmosfery starają się dorównać poziomiem tym wartościom, które tutaj są głoszone i reprezentowane. Na ten czas wizyty w tej katedrze, szczególnej modlitwy i także wspomnień historycznych życzę szczęść Boże.
Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Umiłowani, kto spośród was jest mądry i rozsądny? Niech wykaże się w swoim nienagannym postępowaniu uczynkami dokonanymi.